Bajki greckie. Występuje klasa
3j.
Orlica szybkim raz porwała lotem do gniazda liski małe, by futrzanym miotem orlątka upaść. Błaga ruda matka, by oszczędzona została jej gromadka. Ptak ma to za nic, wysokość go chroni. Matka użyła więc żagwi jak broni, drzewo ze wszystkich stron w ogniu skąpała i strach o dzieci we wrogu zasiała. Tak, by ratunek nieść swoim pisklętom, oddał lisicy jej dziatwę nietkniętą. A morał z tego wynika. Będąc na górze, strzeż się tych na dole, ich rychła zemsta może cię zaboleć.
Kruk ukradł z okna raz kawałek sera. Usiadł na drzewie i już się zań zabiera, gdy lis go spostrzegł i mówić zaczyna. Kruku, jak błyszczy twa spierza czupryna, co za postura, ile gracji w dziobie. Gdy nikt by z ptaków nie mógłby się równać tobie. Gdybyś mógł zaśpiewać. Kruk więc dziób otwiera, by głos objawić, wtem wypadł kawał sera. A lis zachłanny pochwycił go w locie. Kruk westchnął, dziwiąc się własnej głupocie. A morał z tego taki. Kto się raduje z nieszczerej pochwały, często przepłaci to smutkiem niemałym.
Pies i kogut spotkali się w drodze i razem podróżowali. Gdy nastał wieczór, kogut spał na drzewie, natomiast pies pod korzeniami drzewa, którego pień był wydrążony. Rano, gdy kogut swoim zwyczajem zapiał nad ranem, usłyszał go lis. Przybiegł i namawiał go, by zszedł do niego. Pragnie bowiem powitać istotę o tak pięknym głosie. Kogut natomiast poprosił, by najpierw obudził śpiącego czuwającego. Lis zawołał go i pies, wyskoczywszy, rozszarpał go. Morał tej bajki jest taki: nie warto ryzykować, znęcając się nad słabszymi.
Pszczoły, skąpiąc ludziom swojego miodu, przybyły do Zeusa i prosiły go, żeby wyposażył je w moc zabijania ciosem żądeł tych, którzy zbliżają się do ich plastrów. Zeus, oburzony na ich złośliwość, tak je ukształtował, że jeśli kogoś rażą, to zostawiają żądło, a potem także własne życie tracą. A morał brzmi: złośliwi gotowi sami sobie szkodzić.
Komar ulokował się na rogu byka i przez dłuższy czas tam siedział. Gdy miał się oddalić, spytał go, czy chce, by sobie poszedł. On rzekł na to: Nie zauważyłem, kiedy przybyłaś, ani nie zauważę, kiedy odejdziesz, rzekł byk. A morał brzmi tak. Ci mniejsi są bez znaczenia.
Niech bajki słucha, kto mi nie chce wierzyć. Raz krowa, koza i płochy baranek weszli z lwem w spółkę na leśnej polanie. Razem złapali wielkiego jelenia. Król rzekł, gdy przeszło wreszcie do dzielenia. Pierwszą część biorę, bom król między wami. Mnie, wspólnikowi, drugą dacie sami. Z racji mej siły trzecia mi przypada, a kto ruszy czwartą, temu biada, biada. Zgarnął więc wszystkie bez żadnych skrupułów, lecz wszakże każdą z innego tytułu. A morał z tego jest taki. Nie warto tworzyć silniejszymi przymierzy.
Swym szybkim lotem bronią się gołębie przed bliską śmiercią, czyli przed jastrzębiem. Jastrząb plan zmienia, podstępu się chwyta. Wymyślił fortel i bezbronny pyta: dlaczego losu niepewności znosi się? Zróbcie mnie królem, powierzcie swe życie. Będę was bronić, tak wam dobrze radzę. Ptaki mu wierzą i oddają władzę. Gdy został królem, wnet zaczął polować. Jeden z gołębi ześ taką skwitował. Gdy ujrzał ptaki konające w szponach. Śmierć nas spotyka, całkiem zasłużona. A morał z tego płynie taki. Tego, kto szuka pomocy u podłego człowieka, w biedzie niechybnie śmierć czeka.
Kiedy wilk lisa o kradzież pomówił, ten jął zaprzeczać, wypierać się winy. Małpa przejęła więc rolę sędziny. Gdy przedstawił każde argumenty, tak oto rzekła z wyroku kontenty.
Wilku, ty kłamiesz, nie było kradzieży. Lis się wypiera, lecz kto by mu wierzył. Morał z tego taki. Kto raz przed ludźmi wyszedł na kłamczucha, choćby rzekł prawdę, nikt go nie wysłucha.
Dąb i trzcina spierały się o to, kto jest bardziej wytrzymały.
Ja jestem bardziej krzepki.
Ja jestem bardziej giętka.
A wtedy nad lasem zerwał się wiatr. Na dębie wichura nie wywarła większego wrażenia.
Trzcina natomiast zaczęła kołysać się na wszystkie strony.
Widzisz, to ja jestem bardziej wytrzymały, opieram się wichrowi.
Ale wiatr stale przybierał na sile. Trzcina przygięta niemal do ziemi poddawała się podmuchom powietrza. Korzenie trzymały ją na miejscu.
Gorzej sprawa miała się z dębem. Powalone przez wicher drzewo padło jak ścięte.
A morał płynie z tego taki.
Nie zawsze być większym i silniejszym wystarczy, żeby wygrać.
Mysz polna zaprosiła na przyjęcie mysz miejską i podała jej do jedzenia rzeczy z pola, figi, winogrona i inne owoce. Miejska, stwierdzając jej wielkie ubóstwo, zaprosiła ją nazajutrz do siebie. Wprowadziła ją do spiżarni bogacza i uraczyła wszelkimi mięsami, rybami, a także ciastami. Gdy przy nich były, weszła gospodyni, a one w strachu uciekły. I polna do miejskiej tak powiada: Nie chcę tych przysmaków, mnie cieszy jedzenie proste i spokój. Morał mojej historii jest taki. Kto złe ma rady dla przezornych ludzi, ten respekt traci i próżno się trudzi. Stara to prawda, że psiaki nad Nilem w biegu z wód piją. To przez krokodyle. Raz pies usłyszał, chłepcząc właśnie w biegu, od krokodyla: Nie bój się i z brzegów pij ze spokojem. Pies rady nie słucham, bo wnet bym trafił do twojego brzucha.
Raz kość wilkowi utknęła w przełyku. W bólach każdego prosi po kolei, by za zapłatę pomóc mu zachcieli. Na obietnicę czapla się nabrała. Już w gardle znika głowa, szyja cała. Zabieg się udał, a czapla szczęśliwa żąda nagrody, gdy wilk się odzywa. Ciesz się niedźwięczno, że głowy nie tracisz i nie licz na to, że ci ktoś zapłaci. A morał jest taki. Kto się od podłych spodziewa nagrody, podwójnie traci, bo sam nie bez szkody wyjdzie z opresji i wesprze nędzników.
Kot łapał i uśmiercał wszystkie myszy. Pozostałe przy życiu zwołały naradę.
Zgromadzenie trwało długo, aż w końcu wystąpiła młoda, zdolna mysz. Mam! Wiecie, dlaczego kot łapie nas bez trudności? Bo nie słyszymy, jak się zbliża. Potrzebujemy więc czegoś, co będzie nas ostrzegać przed nim. Musimy zawiązać mu na szyi dzwonek. Wspaniały pomysł! Wszystkie myszy zapiszczały, wiwatowały. Tylko jedna stara mysz, która milczała dotychczas, powiedziała: zaraz, zaraz, może i to dobry pomysł, ale która zaryzykuje życie i podejdzie do kota i zawiąże mu na szyi dzwonek? Zapanowała cisza. Wszystkie myszy opuściły salę. A morał jest taki. Niektóre pomysły są dobre, ale niemożliwe do zrealizowania.
Raz pies przez rzekę przepłynąć się starał. W pysku niósł mięso. Gdy ujrzał oblicze w wodzie jak w lustrze, myśląc, że zdobycze inny pies niesie, już chce je przywłaszczyć. Wpierw własne mięso wypuszcza więc z paszczy. Wtem to zniknęło, na które miał chrapkę. Tak wpadł zachłanny w zawiści pułapkę. Morał jest z tego taki. Kto chce cudzego, ten traci swe. To kara.
Pewnego razu zwierzęta zastanawiały się, czyje młode jest najpiękniejsze. Przynosiły więc swoje śliczne maleństwa i chwaliły się nimi. W końcu przyszła małpa. Niosła na rękach małą małpkę, gołą, niezgrabną, zmarszczoną buzią i krzywym noskiem. Wszyscy zaczęli się śmiać. A morał z tego płynie taki. Nieważne, kto wygra. Dla mnie moje dziecko i tak jest najpiękniejsze.
Raz pies kłamliwy chciał od owcy chleba, który jej niby dał na przechowanie. Wilk jako świadek kłamstwo to zeznaniem poparł, dodając, że 10 sztuk winna. Tak zapadł wyrok, choć owca niewinna, więc biedna musi przez oszczerstwo wilka sumę uiścić. Minęło dni kilka, gdy ujrzała bestię tonącą w rowie. Karę za kłamstwo zeznali bogowie. A morał z tego płynie taki: kto łże i kłamie, ściąga karę nieba.
Gdy groźny lew spał, przebiegła po nim mysz. Rozgniewany zerwał się, złapał ją i chciał zjeść. Mysz prosiła, by darował jej życie i obiecała, że się odwdzięczy. Ha, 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 lwa rozśmieszyły te słowa, więc ją puścił. Niedługo potem myśliwi złapali go w sieci i związali. Mysz, słysząc jego ryk, nadbiegła, by przegryźć liny krępujące lwa. Tak spełniła swą obietnicę. A morał jest taki. Czasami bardzo potężni potrzebują słabszych.